Lecimy e, z sylwestrowym strzelaniem. Korsarz od komety. Gipsem w naszą stronę. Szalony pirat z bardzo słabym lądem. Ale ładny. Szalony pirat. Czekajcie, teraz odpalę go poprawnie. Petardy odpala osoba pełnoletnia. Turbo. Bardzo dobry ląd mają. Daj coś słabszego. No nie wiem, czy to jest słabsze. To też odpalimy poprawnie. Troszeczkę słabsze. Troszeczkę słabsze mi się wydaje. Kolejny szalony pirat. Patrzcie. Ten ląd się pali do dupy. Gipsem. Lecimy z katrujką. Najmocniejsze nie było. Kolejna katrujeczka. Ląd mają bardzo dobry jakościowo. Daj coś innego. Korsarz od Tropika na C E Emiter. Fajny jest.
Chyba fail, bo bardzo długo się pali. A teraz korsarz od komety. Szczerze mocny. Szczerze mocny. To teraz kolejny ten korsarz, ale zobaczymy, które są mocniejsze. Trzy złote gdzieś kosztują. Co za dziadostwo, nie wybuch. Może wybuchnie teraz. No szczerze, takie mocne to one nie są, jak mówią. Ten mocniejszy. Daj żuka. Daj żuka, jak znajdziesz. Żuk! No, fajnie. Palimy to poprawnie. Chyba fail. Petardę odpala osoba pełnoletnia, przypominam. Ja tylko nagrywam. Serio? Serio? Są takie żuki. Ale jak wypali, to są mocne. <laughs> No. O! Znowu gipsem! To chyba była najmocniejsza petarda dzisiejszego dnia. Aktualnie. J C zero pięć, one mają bardzo dobry lot. Więc to, że ona wypali, to ja wiem.
Zobaczymy, jak wybuchnie. Czy będzie głośno? Troszeczkę słabsza od Żuka, mi się wydaje. Troszeczkę słabsza. Odpalimy starego turbo w porównaniu do nowego. Ląd chyba ma lepszy nowy. No i nowy jest lepszy. Teraz odpalimy znowu J C zero pięć. Bardzo dobry ląd. Troszeczkę słabszy od Żuka są. No, trochę słabszy. A teraz te czwóreczka. Mówią, że są bardzo podobne. Ląd lepszy w J C zero pięć. I lepszy są J C zero pięć. Teraz bardzo słabo wykonane hamerki. Jednego sobie tylko odpalimy. Zobaczymy, czy one są mocne w ogóle. Odpalimy je na wyciągniętej ręce. Żeby było, że odpalam poprawnie. Będą bardzo mocne. Wow! Ten był najmocniejszy. Ten był najmocniejszy. Ewidentnie. A zobaczymy dla porównania nową S P trójkę. dwa osiemnaście. Podobno są bardzo podobne do starych poprzedników. Poczekajcie chwilkę. I zaraz wam odpalę. S P trójeczka. Petardy odpala osoba powyżej osiemnastego roku życia. Ja tylko nagrywam. O cholera, nie. Mocniejszy od Hammera na pewno. Na pewno mocniejszy od Hammera. Teraz taki słabszy korsarz. Dobrą mają siarkę, to trzeba im przyznać. No, e, siarką w twoją stronę.
Ma! No! dwa na dziesięć. J C zero pięć. Bardzo dobry ląd. Gipsem naszą. Leciutko słabszy od nowych. Tylko co? A to dam. Szalony pirat. No ląd dwa. U mnie ma. Minimalnie słabszy od J C zero pięć. Srebrna piratka. Dobra, musimy odpowiedzieć trochę mocniejszą. Ultra Slippery! E... Co? Dobrze. Nie. Ktoś inny. Teraz Ultra Slippery Mini. Odsuń się. To jest mocne. To jest bardzo mocne. No kurde, szczerze porównanie do nowej P trójki. Spróbujemy odpalić Big Football. Teraz odpali. Ze mną odpala mój brat, który ma osiemnaście. Jestem pod nadzorem osoby pełnoletniej. Ultra Slippery. Teraz leci największa petarda. Ale nie wiem, czy najmocniejsza. Achtung, komety! O, szybko! To czy najmocniejszy? To czy najmocniejszy, to ja nie wiem. Ale... Siara! Zobaczcie! Jesteśmy w dymowym życiu.
Odpalimy jeszcze. C cztery tu nie odpalę dzisiaj. A przynajmniej o tej porze. Lecimy z korsarzem. Zwykłym korsarzem od komety. Trochę słabszy. Dajmy coś innego. Bo to już przynudza trochę. A odpalimy sobie Dragona od komety. O cholera. Dobra. Poczekajcie chwilę. Ostatnia petarda chyba na te strzelanie, albo przedostatnia. I jeszcze jedna będzie. Jeszcze jedna i koniec. A na koniec odpalimy sobie Hammera H, e, H dwa. Nowego, z słabszym lądem i bardzo słabym wykonaniem. Wypali, ale naszym gipsem. I to jest koniec pierwszej części strzelania. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, cześć!